Szanowni Państwo, witam serdecznie na naszym spotkaniu z cyklu Przystanek Historia. Dzisiaj naszym gościem i bohaterem dzisiejszego spotkania jest pani redaktor Dorota Sokołowska. Witamy serdecznie.
Dobry wieczór.
Dziękuję bardzo za, jak zwykle, gościnne progi Muzeum i Archiwum Archidiecezjalnego na ręce księdza Tadeusza Kasabuły. Przekazujemy podziękowania za, za to, że po raz kolejny możemy się tu spotkać. Dzisiaj temat jest dosyć nietypowy jak na Instytut Pamięci Narodowej, ponieważ będziemy mówić o powstaniu styczniowym. Powstanie styczniowe sto pięćdziesiąt lat później to tytuł audycji, którą pani redaktor przygotowała. Audycji, która została nagrodzona w naszym konkursie, corocznym ogólnopolskim konkursie na audycję historyczną roku, więc pani redaktor jest również laureatką tegoż konkursu, a to jest nagrodzona audycja i dlaczego, o tym się zaraz dowiemy. Zapraszam bardzo, pani redaktor. Rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, Wielkie Powstanie przeciwko Rosji, mija już sto pięćdziesiąt lat. Ta rocznica minęła nam w zasadzie dwa lata temu. Co skłoniło panią do tego, aby zająć się tym tematem i na jakie problemy pani napotkała, jeśli można słów kilka na temat, dlaczego ta audycja?
Ja się czuję bardzo wzruszona i bardzo szczęśliwa, że jestem tutaj w Państwa gronie. Z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że mimo że pracuję już dwadzieścia lat w radiu, ciągle jestem przed takimi spotkaniami stremowana, ponieważ wiadomo, że to jest kontakt z człowiekiem, którego my w radiu nie widzimy, a tylko sobie wyobrażamy. A po drugie, dlatego, że tak naprawdę w Polskim Radiu Białystok zajmuję się trochę innymi sprawami niż audycjami historycznymi i to jest troszkę kłamstwo, jak się za chwilę okaże, bo nie tylko. Ale przede wszystkim jestem od kultury i prowadzę programy, które być może Państwo słuchają. To są poranne spotkania, kiedy włączacie rano radio, ja tam jestem. I wydawało mi się całe życie, że jestem właśnie od kultury. Tymczasem, kiedy człowiek dojrzewa, starzeje się, okazuje się, że wszystko jest ze sobą połączone. Historia doskonale przenika się z kulturą. Dlaczego powstanie styczniowe? No, z powodu daty, rzecz jasna. A dlaczego mm, powstanie styczniowe w naszym regionie? Historia zaczynała się wtedy, kiedy razem z moim nieżyjącym już kolegą Wiesławem Szymańskim, bo to z nim miałam robić cały cykl poświęcony powstaniu styczniowemu na terenie województwa podlaskiego obecnego, Po prostu jeździliśmy sobie, przygotowując się do różnych tematów kulturalnych, jak nam się wydawało, czyli na przykład kto rzeźbił kapliczki, które tak licznie stoją poustawiane w naszym regionie, zwłaszcza w powiecie sokólskim. I pomyśleliśmy sobie, że kiedy rozmawialiśmy z ludźmi, że doskonale przechowuje się pamięć o tym, dlaczego ktoś postawił tę kapliczkę, w jakiej intencji, kto wyrzeźbił ją, bardzo często jeszcze się pamiętało. I pomyśleliśmy, że warto by było właśnie y, sprawdzić, jak pamięć ludzka jest przechowywana albo y, niesiona przez pokolenia. Pojawiła się data tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku i no, jakby taka uhonorowana przez Senat. W związku z tym zaplanowaliśmy sobie, że zrobimy kalendarium tego, co się działo. No i pytanie, co można było jeszcze po tych stu pięćdziesięciu latach znaleźć? W związku z tym ruszyliśmy tropem takiej pamięci ludzkiej. I efektem tego jest właśnie nie tylko ta audycja, również jeszcze jedna audycja, która poświęcona była Powstaniu Styczniowemu, ale już w Siemiatyczach, tej wielkiej bitwie, która się tam rozegrała, kalendarium, które przypomnieliśmy również związane. Okazało się, że bardzo wiele śladów jest zachowanych nie tylko w pamięci, ale również bardzo wiele jest odnalezionych drobiazgów. Wielu jest też pasjonatów, którzy no, zbierają takie rzeczy, którzy, którzy chcą zachować od niepamięci właśnie pamięć o powstaniu styczniowym.
Wydawałoby się sto pięćdziesiąt lat, w zasadzie jest to czas już kilku pokoleń. Dawno odeszło pokolenie, które mogło być naocznym świadkiem tamtych wydarzeń. Czy jednak w pamięci ludzkiej i w miejscowościach, które Pani odwiedzała, ta pamięć zachowała się i czy jest ona żywa, czy zauważyła Pani, że w niektórych regionach już to jest temat wymarły, jest to taki prehistoryczny niemal jak rozbiory, czy, czy, czy jakieś wcześniejsze wydarzenia, które odeszły w niepamięć?
To nie, przecież nie tak dawno, sto pięćdziesiąt lat to w sumie y, dwa, trzy pokolenia mniej więcej. Y, Pamięć się przechowała, ale w taki dosyć no, swoisty sposób, ponieważ y, okazało się, że ona się idealnie wymieszała, pamięć powstania styczniowego i pamięć powstania listopadowego wymieszała się ze sobą. Ludzie wiedzieli, że to są powstańcy, czy że to są pamiątki z powstania, ale nie, nie wiadomo było z jakiego. Dlatego też ta piękna historia postawienia dwóch pomników w Kopnej Górze, gdzie rzeczywiście uhonorowano pamięć dwóch, dwóch, no jak powiedzieć, dwóch, dwóch, dwóch rodzajów bohaterów, ale o jedni i drudzy byli powstańcami. Ona się wymieszała i tu w tej audycji Państwo usłyszą, i to chyba jest moim zdaniem też największa wartość tego, ponieważ ona pokazuje, jak ludzie przechowali pamięć, a jak pasjonaci, którzy, czy znawcy tematu, potem nizają tę pamięć, układają ją jedną obok drugiej i oddzielają jedno zdarzenie od drugiego.
Czy napotkała Pani jakieś trudności przy realizacji? Znaczy, może tak, dlaczego akurat te regiony zostały wybrane? Czy była tam jakaś specjalna y, pamięć, czy wydarzenia, czy też udało się przypadkiem w tych konkretnych miejscowościach trafić na jakieś wyjątkowe ślady?
Ja Państwu powiem, jak się przygotowuje taką audycję dokumentalną. To są, to są naprawdę godziny nagrań i dziesiątki rozmówców. To naprawdę jest po prostu mozolna praca. Właściwie w tej chwili już niewiele osób zajmuje się dokumentem. Łatwiej zrobić reportaż w radiu, bo reportaż to jest człowiek, to jest człowiek, który opowiada emocjonalnie. Im piękniej albo im wrażliwiej, delikatniej opowiada o pewnym traumatycznym czy pięknym wydarzeniu, tym, no tym, tym to jest bardziej wzruszające za serce audycja. Natomiast dokument to jest historia, czy to jest zdarzenie, które trzeba opowiedzieć w bardzo atrakcyjny sposób, ponieważ my jesteśmy już takimi ludźmi dwudziestego pierwszego wieku, którzy bardzo niechętnie, znaczy przede wszystkim jeśli nam się coś nie podoba w ciągu kilku sekund, to to odrzucamy, więc musimy zainteresować. A jeśli jesteśmy ludźmi, którzy są zainteresowani historią i wiemy, że, że mimo wszystko zostaną przy takiej audycji, to też chcemy opowiedzieć pewną historię. W związku z tym takie dokumenty powstają dosyć mozolnie, robi się je trudno, nagrywa się naprawdę wiele godzin, potem siada się do montażu przy takiej sześcio-siedmiogodzinnej audycji trzeba z tego wyjąć piętnaście minut, dwadzieścia minut, ułożyć w sensowną całość. W związku z tym ta praca przy tej audycji była o tyle ciekawa, że <clears throat> ja sama nie wiedziałam, do czego zmierzam tak naprawdę. Rzeczywiście chciałam po prostu pokazać, jak ludzie pamiętają Powstanie Styczniowe po tych stu pięćdziesięciu latach, ale nie byłam pewna do końca, czy mi się ta historia ułoży tak, żeby zaintrygować słuchacza. I nie wiem jak Państwo, ale ja wierzę w to, że czuwa nad nami ktoś, ktoś, kto się, ktoś, ktoś czuwa, a być może też coś się domaga, żebyśmy my byli tylko takimi, no Pan Bóg rzecz jasna. Natomiast ja myślę tutaj o moim koledze Wiesławie Szymańskim, który podczas pracy nad tymi projektem zachorował, zasnął, zapadł w śpiączkę, a potem umarł. Ja zostałam sama i miałam wrażenie, że jakoś pomaga mi po prostu poskładać te wszystkie rzeczy, że ja na swojej drodze spotykam właściwych ludzi, właściwe zdarzenia, że coś doprowadzam do pewnego końca. Audycja kończy się taką, taką historią odszukaną, właściwie taką jakby takim pięknym kwiatkiem, który wkładam do wazonu powstańcom razem ze swoimi bohaterami. Więc rzeczywiście mozolnie się składało to wszystko, bo żal było, bo to też ludzie, którzy opowiadają bardzo pięknie i prawdziwie, a trzeba z nich wyciąć kilka minut tylko do opowieści. Co zrobić później z tymi nagraniami? Ja zawsze zazwyczaj je sobie zachowuję, więc gdzieś jeszcze ten pamiętnik taki powstańczy w moich archiwach jest.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja proponowałbym, aby teraz posłuchać nagrodzonej audycji. Wówczas może jakieś myśli nas znajdą, pytania, refleksje, Państwa doświadczenie z tematem powstania styczniowego, jak się okazuje przecież nie tak odległego, pozostającego w naszej pamięci. Jak tą pamięć udało się odkurzyć i odświeżyć pani redaktor w krótkiej audycji.